Jesteśmy organizatorem turnieju młodych mechaników samochodowych. Jest to trzecia edycja turnieju. W tegorocznej edycji wzięło udział 41 uczestników. Są to uczniowie szkół technicznych i szkół zasadniczych i walczą o miano najlepszego wśród mechaników. Uczniowie prezentują spory zasób wiedzy i mają się czym już pochwalić na obecnym etapie nauki. Zaskakują nas często swoją wiedzą. Staraliśmy się bardzo trudne pytania układać po to, żeby móc zweryfikować ich wiedzę właśnie w ten sposób w części testowej. W części praktycznej zobaczymy, jakie mają umiejętności praktyczne.
Przyjechałam z trójką uczniów na ten konkurs. Zresztą po raz drugi nasza szkoła uczestniczy. W zeszłym roku też trójka uczniów brała udział w konkursie. No, sukcesów nie zanotowaliśmy w zeszłym roku, natomiast w tej chwili bardzo się cieszę, bo jeden z moich uczniów zajął pierwsze miejsce w części pierwszej. Zobaczymy, jak będzie druga. Bardzo, bardzo się cieszymy, że przyjechaliśmy tutaj, bo taki konkurs daje uczniom możliwość sprawdzenia się, możliwość skonfrontowania wiedzy, porównania się z innymi uczniami. To jest bardzo dla nich istotne, a poza tym myślę, że takie wyzwanie motywuje ich, szczególnie jeżeli widać efekty i widać progres, tak jak u nas w porównaniu z zeszłym rokiem. Myślę, że będzie to dobra motywacja do dalszej pracy i bardzo się cieszymy, że Radom taki konkurs organizuje.
Według mnie oczywiście warto wspierać takie inicjatywy. Nasza firma jest wyjątkowo skoncentrowana na dostarczaniu na rynek różnego rodzaju materiałów technicznych, również w języku polskim, i jest to dla nas jednym z priorytetów. Oczywiście może tak czysto handlowego punktu widzenia nie ma taka akcja wymiaru takiego efektu natychmiastowego, natomiast no, buduje to jakąś świadomość wśród przyszłych mechaników, którzy mają szansę się zapoznać z naszymi produktami, z naszymi materiałami technicznymi i na pewno będą im pomocne w przyszłej pracy zawodowej.
Pierwszą część konkursu, czyli część teoretyczną, oceniam dość pozytywnie, bo była duża część pytań, którym się spodziewałem, no ale było kilka pytań, które mnie zaskoczyły zupełnie, były bardzo precyzyjne, ale ogółem test bardzo pozytywny. Druga część praktyczna, którą dopiero co skończyłem, też w miarę dobra, w miarę precyzyjna. Pierwsze zadanie było sprawdzić wartość dane jakieś z programu diagnostycznego, druga wybór olei i trzecia Opisanie czujników. Myślę, że to startowanie w konkursach jest przydatne, bo można rywalizować z innymi uczniami. W szkole możemy sprawdzić jedynie testy, egzaminy, jak to jest pod nasze zdobywanie zawodu, a tutaj rywalizujemy między sobą, jest jakaś adrenalina mała.